Minister spraw zagranicznych Łotwy, pan się nazywa Rinkeviczs, nie wiem, czy dobrze odczytałem, bo nie znam języka łotewskiego, ujawnił, że jest homoseksualistą, zapewnił, że będzie walczył o równe traktowanie wszystkich rodzajów.
Dokonał tak zwanego coming outu.
Dokonał tak zwanego coming outu i, i, i o tym sobie porozmawiamy. Powiedział też nie tylko, że jest gejem, więc to nie miało charakteru czysto prywatnego, ale chodziło mu o to, że czas wreszcie stworzyć równy status prawny dla wszystkich rodzajów związków partnerskich. On będzie o to walczył. Wiem, że wkrótce wybuchnie mega histeria, ale jestem dumny z bycia gejem. I teraz tak. Tak, tego typu oświadczenia coming outu miały już miejsce w wielu miastach, dużych miastach europejskich. Tam bodaj w Berlinie, w Paryżu, w Londynie. Pewnie dałoby się sporo wymieniać. Ja myślę, że akurat na Łotwie ta deklaracja jest ważniejsza i mocniejsza, dlatego że Łotwa, podobnie jak Polska, jest tym krajem, w którym geje, lesbijki są bardzo dyskryminowani na wielu polach. Nie ma żadnych regulacji odnośnie związków partnerskich. Były takie badania, już kończę, były takie badania kilka lat temu, z których wynikało, że tam sześćdziesiąt siedem procent homoseksualistów ukrywa swoją orientację przed rodzicami, osiemdziesiąt osiem procent w miejscu pracy ukrywa, osiemdziesiąt dziewięć procent w miejscu publicznym, kilkanaście procent czuje, tam spotkało się z groźbami. W związku z tym przerażające statystyki i, i bardzo często się mówi, że seks to jest prywatna sprawa. Tylko cały problem polega na tym, że osoby heteroseksualne upubliczniają. Nawet nie wiem, na Wikipedii można przeczytać, nie wiem, mąż, tam dwójka dzieci, albo tam żona taka i taka. Natomiast osoby homoseksualne ukrywają, więc ja myślę, że coming out jest, jest jakimś instrumentem emancypacji osób, które niewątpliwie dyskryminowane są i pod tym względem gratuluję, podobnie jak pogratulował prezydent Estonii, gdzie też geje są dyskryminowani tego aktu.
Może by zabronić tym e, heteroseksualnym upublicznieniu.
Znaczy trzeba być konsekwentnym. Albo odseksualnić sferę publiczną, albo zrównać prawa hetero i homo.
Mhm. Mhm. Ale może, ale może w ramach walki o prawa mniejszości zabronić heteroseksualnym się ujawniać, a, u, a z drugiej strony e, no, na przykład w miejscach pracy, w innych miejscach bardziej promować e, tych homoseksualnych.
Ja akurat jestem za równością, więc albo...
Zauważyłem w poprzedniej części, że jesteś za równością.
Nie, jestem za równością, rzeczywiście powinny być zasady równe, a nie ma.
Mhm. Za równością pałowania ludzi, których, z którymi się nie zgadzasz.
Nie, za tymi, co niszczą miasto i nie pałować, tylko rozwiązywać demonstracje.
E, e, rozwiązywać tak, żeby spałować. Dobra, wróćmy do tych, wróćmy do tych coming outów. Ja w ogóle po pierwsze to myślę, że to jest świetlana przyszłość się szykuje przed Łotwą. Zresztą dostrzegam w tym pewien, pewien aspekt taki, pewne zrozumienie mam jako Polak, ponieważ my mamy ministra spraw zagranicznych, który ogłosił, że, znaczy, który nie ogłosił, ale o którym wszyscy wiedzą, że ma kompletnie w nosie politykę zagraniczną i jest skoncentrowany na polityce krajowej. Łotysze mają...
Że podasz plotkę, że on, wszyscy wiemy, że...
Nie, nie, Grzegorz Schetyna jest zdecydowanie, Grzegorz Schetyna jestem przekonany, że jest zdecydowanie heteroseksualnym facetem, natomiast, e, e, natomiast jeżeli chodzi o politykę, to rzeczywiście interesują go, e, interesują go zdecydowanie stosunki i relacje wewnątrzkrajowe, a nie, e, a nie zewnętrzne.
Tak podobnie Łotwa będzie miała teraz szefa dyplomacji, który w tej spokojnej sytuacji, bez, w, w, w sytuacji kompletnego braku zagrożenia ze strony Rosji, nie napiętej sytuacji ekonomicznej, nie napiętej sytuacji geopolitycznej, będzie zajmował się walką o równość gejów, bo to jest właśnie najważniejsze, e, najważniejszą sprawą z perspektywy polityki łotewskiej. Po prostu nic, tylko pogratulować. I teraz, żeby było jasne, a moim zdaniem nie jest właśnie, nie jest specjalnym problemem, jeżeli facet, dobry szef dyplomacji jest homoseksualistą.
Mhm.
Nie widzę, nie widzę w tym nic strasznego, o ile zachowuje to, tak jak powiedziałeś, całkowicie w swojej sferze prywatnej. Z drugiej strony, być może powinien e, poinformować elektorat o tym, że no, boryka się z takim, z takim zjawiskiem, że to jest jego sfera prywatna, jeżeli elektorat to zaakceptuje, okej. Natomiast Jeżeli, jeżeli minister spraw zagranicznych z celem swojej polityki stwarza e, walkę o prawa swojej grupy seksualnej e, i dokonuje jakiejś właśnie takiej, e, no, e, ta, ta, takiego, tego całego właśnie coming outu, tego całej ekspresji seksualnej, no to moim <laughs> zdaniem Łotysze mają poważny, mają poważny problem na tle innych problemów, które mają.
Ale. Mhm. Ale widzisz, jak, jak dokonał coming out, to ty od razu insynuujesz, że to jest dla niego najważniejsza sprawa.
Wydaje mi się to mega problemem.
Gdy poseł Wipler, którym tu...
Dokonał coming outu?
Nie, gdy poseł Wipler gadał dziesięć razy, że on się uchlał i się szarpał z policjantami, bo piąte dziecko mu się rodzi, bo on jest ojcem i mężem i w ogóle idealnym rodzicem, to nikt nie mówił, o Jezu, to jest ten od pięciorga dzieci facet, zostań już w domu. Nikt nie sprowadzał go do rodziny, bo on się chwalił.
No to ojciec pięciorga, ojciec pięciorga dzieci się nie może napić na mieście?
Nie, mi chodzi o co innego. O to mi chodzi, że on, do, że on nie, nie, daj mi dokończyć.
Równie dobrze, równie dobrze mógłbym powiedzieć, że facet bez dzieci nie może trzeźwy chodzić.
Ale co innego. Ja, ja, ja nie o to mi chodzi.
Mm.
Chodzi mi o to, że poseł Wipler wielokrotnie się chwalił, jaki z niego jest, e, jaki z niego jest mąż i ojciec, jaki on jest hetero.
Nie dostrzegasz?
Nikt nie mówił, facet, twoje życie polityczne sprowadza się do bycia hetero i bycia ojcem i mężem.
Nie dostrzegasz?
A jak jedno zdanie powiedział minister Łotwy, to to od razu. No to mają problem, bo on tylko homoseksualizmem żyje.
Nie dostrzegasz? Nie, nie, nie dostrzegasz różnicy między posłem Wiplerem a szefem dyplomacji?
Nie no, dostrzegam.
Poseł Wipler był, poseł Wipler w tym momencie jest, trzecio, jest trzecioplanowym politykiem.
Ale Hoffmana weźmy.
Jest trzecioplanowym politykiem.
Ilu to ministrów chwaliło się swoją rodziną?
E,
O, Komorowski. Dwa spoty na trzy w prezydenturze.
problem w tym,
Moja rodzina, wartości rodziny.
pro, dobrze, problem w tym, że je, jeżeli gość by powiedział, że no dobrze, jest, informuję mój elektorat, że jestem aktywnym homoseksualistą, tak?
Facet, to zostań w tej rodzinie, jeżeli, jeżeli jest taka ważna dla ciebie.
Okej, no niech sobie będzie. Natomiast jeżeli on powiedział, że on z tego homoseksualizmu czyni jakiś tam element swojej polityki, no to wydaje mi się, że zajmuje się mało ważną, mało ważną sprawą, jak, jak na, szczególnie jak na politykę zagraniczną, jak na politykę zagraniczną Łotwy.
Tak, emancypacja L G B T.
Pomijając fakt, że wydaje mi się, że osobiście jestem zwolennikiem tego, żeby było jasne, żeby państwo i polityka państwowa umacniała postawę heteroseksualną i wspierała heteroseksualną rodzinę.
Co to jest postawa heteroseksualna w polityce zagranicznej?
Nie, czego nie, czego nie, nie w polityce zagranicznej, teraz mówię o polityce rządowej.
Hmm.
Co nie zmienia faktu, co nie zmienia faktu w kontekście tego, co powiedziałeś na samym początku.
Też nie wiem.
E, ty tego nie zrozumiesz, bo dla ciebie ci ludzie, którzy mają inne poglądy jak niż ty, zasługują, zasługują na pałę, zasługują na pałę.
Nie, nie wiem, nie, nie wiem, czym jest polityka heteroseksualna.
Otóż ja uważam, że na pałę w sensie pałki policyjnej.
A właśnie, ja myślałem o tej pale.
Natomiast, natomiast, no ja wiem, że ty myślisz, że nieczęsto, natomiast, natomiast, a, na, na, natomiast, natomiast ja też myślałem o jedynce, natomiast, e, natomiast nie zmienia to faktu, nie zmienia to faktu, że e, uważam, że mniejszości, czy są to mniejszości e, seksualne, czy są to mniejszości ludzie, którzy w jakiś inny sposób, no, nazwijmy to, odstają od społeczeństwa, są narażeni na ataki, czy etniczne, czy inne, powinny być pod bardzo silną ochroną i państwo powinno zapewniać im bezpieczeństwo.
<laughs> Nie, ja mówiłem pała w sensie pała, jedynka. To, co ty masz za skojarzenia?
No.
Okej, ale miarą wartości... Do...
Nawet uważam, że, nawet uważam, że komunistów nie powinno się pałować na ulicy, e, na ulicy e, nie, nie, nie w świetle prawa.
Miarą... Brawo. Okej. Miarą wartości społeczeństwa, jedną z miar, jedną z miar społeczeństwa jest to, jak traktuje się mniejszości, więc nie mów, bo tak jednak zasugerowałeś szczególnie na początku, że L G B T to jest problem zastępczy, drugorzędny, nie taki ważny.
Aczkolwiek czasami być może trzeba ich zamykać w świetle prawa za poglądy. Mhm.
No to tak jak ja bym powiedział, gdyby któregoś pięknego dnia policja w Polsce zaczęła za nic zupełnie pałować, czy zamykać do więzienia publicystów w sieci, czy frondy, za to, że są w sieci, czy frondy. Byłby to problem mniejszościowy, nie miałby większego znaczenia na życie społeczne, a mimo to jest to zaburzenie praw obywatelskich.
Co by, co by powiedział, co by powiedział, co by powiedział Piotr Szumlewicz w tej sytuacji?
Geje są większą mniejszością niż publicyści w sieci czy frondy.
Piotr Szumlewicz w tej sytuacji Pio, Pio, Piotr Szumlewicz w tej sytuacji powiedział tak, no tak, trzeba zrozumieć, z jednej strony być może, być może policja przesadziła trochę, to trzeba zbadać, ale z drugiej strony ci ludzie zdecydowanie głosili poglądy homofobiczne, e, katofaszystowskie, e, krytykowali postawy równościowe, bla, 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 bla.
Przeciwko jestem zamykaniu ludzi za poglądy, po to takie... <laughs> Nie insynuuj mi. Ja to akurat mówię, ale nie zachęcam do, do pałowania was.
Tak by to, tak by to wyglądało. Tak by to...
Natomiast uważam, że problem, problem, dyskryminacja osób homoseksualnych w Polsce jest o wiele bardziej, byłaby, jest o wiele bardziej większym problemem niż byłaby dyskryminacja osób z frondy czy w sieci, gdyby byli traktowani tak jak geje w Polsce, którzy są dyskryminowani.
Mhm.
Redaktorzy w sieci mają prawo do zawierania związków małżeńskich, jak są heteroseksualni, a geje i lesbijki nie mają takiego prawa. Nie mają, chociaż jest ich dużo więcej. Więc jest tu dyskryminacja gejów i lesbijek niż redaktorów w sieci.
Kogo jest więcej, gejów i... Dobrze, więc ja mogę powiedzieć, że z drugiej strony redaktorów w sieci jest dużo więcej niż redaktorów e, le lewicowych portali. No Piotrze, no możemy się tak, możemy się tak przerzucać.
No i wszyscy powinni mieć prawa, równość.
No użyłeś, użyłeś oczywiście nieadekwatnego porównania. <laughs> Tak samo jak Wiplera porównujesz z jakimś ministrem spraw zagranicznych, tak samo redaktorzy, jeżeli chodzi o gejów i lesbijki, możesz z nimi zestawić tylko e, ludzi heteroseksualnych, jeżeli chcesz coś porównywać. Natomiast e, działaczy, nazwijmy to, no, takich katolickich czy umacniających postawy rodzinne, możesz sumować z działaczami gejowskimi, lesbijskimi, ponieważ bardzo wielu, o czym ty nie mówisz, bardzo wielu homoseksualistów i bardzo wiele homoseksualistek w Polsce wcale nie jest zadowolonych z tej ofensywy środowisk homoseksualnych, którą ty tak wspierasz.
Wiem, chcą być dyskryminowani.
Nie, nie chcą być dyskryminowani, tylko uważają, że ich życie, ich, ich życie prywatne staje się ide, ideologizowane. I na przykład coming outy.
A jak masz prawo do małżeństwa, to ci się nie ideologizuje życia?
Wiesz, wiesz, wiesz co to znaczy kogoś skamingować?
No tak, wiem.
Wiesz, co to znaczy? To znaczy ujawnić, ujawnić jego homoseksualizm.
Ale nikt nie chce ujawniać, tylko dać prawa.
I kto to robi? I kto to robi? Homofobowie? Nie. Robią to środowiska homoseksualne, które jak wiedzą, że ktoś jest homoseksualistą, pomagają go na siłę i go comingują.
Właśnie tego nie robią. Właśnie nie robią. Właśnie nie robią tego.
Niedawno, niedawno doszło e, do, do takiej sytuacji.
A wśród polityków jest prawdopodobnie wielu, że tak powiem, ukrytych gejów, którzy publicznie nawalają w gejów.
Mm.
Albo jest wielu rozwodników, którzy piętnują publicznie, prawda, rozwody. To jest hipokryzja po prostu.
Zakończę jak ty. Ukryci gejowie, nie nawalajcie publicznie w gejów.